Dlaczego Wietnam zakazał filmu o Barbie? Nowy film Barbie został zakazany tam. Porozmawiajmy o tym dlaczego. W jaki sposób film ten jest powiązany z jedną z najbardziej drażliwych kwestii geopolitycznych w Azji? Co nam mówi o relacjach Hollywood z Chinami? Film Barbie będzie z jednym z największych kasowych przebojów ostatnich lat. Film, w którym występują niezwykle popularni aktorzy, tacy jak Margot Robbie, Ryan Gosling i wyreżyserowany przez wielokrotnie nagradzaną reżyserkę Gretę Gerwig, jest bardzo pozytywnie promowany we wszystkich mediach i ma pozytywne recenzje. A moje córki uwielbiają teledysk z tego filmu z Kenem. Posłuchajcie o drażliwych południowoazjatyckich kwestiach. Zapraszam. Film Barbie jest pierwszym filmem na żywo inspirowanym modną lalką o imieniu Barbie. Barbie zostały opisane jako najpopularniejsza lalka na świecie i jedna z najbardziej znanych zabawek dziecięcych wszechczasów. W rzeczywistości lalki Barbie zrewolucjonizowały branżę zabawkarską. Spopularyzowały trend akcesoriów do zabawek i lalek. Zamiast po prostu kupować lalkę dla dziecka, możesz kupić ubrania, domy, samochody i partnerów, aby dostosować swoją lalkę Barbie. Biorąc pod uwagę ogromną popularność zabawki oraz promocję, jaką otrzymał ten film, oraz obsadę i reżyserię, jakiej ten film doświadczył, można być pewnym, że będzie to jeden z najbardziej kasowych filmów ostatnich lat. W większości krajów, ale nie we wszystkich. Wietnamska Narodowa Rada Oceny Filmowej po zapoznaniu się z filmem Barbie uznała jedną scenę za tak obraźliwą i obrzydliwą, że zakazała wyświetlania całego filmu. A to doskonała okazja, aby porozmawiać na pewien temat, znany jako spór o Morze Południowochińskie. Przyjrzyjmy się bliżej kontrowersjom związanym z filmem Barbie, o jego związku z jedną z najbardziej kontrowersyjnych debat na świecie oraz temu, jak Hollywood próbowało zrównoważyć tę sytuację w najnowszej historii. Okej, dlaczego więc Wietnam zakazał filmu Barbie? W jednej ze scen bohaterka Barbie dowiaduje się, że musi opuścić Barbieland i udać się do prawdziwego świata. Podczas tej sceny na ekranie pojawia się dziecięcy rysunek mapy świata. Mapa w żadnym wypadku nie jest dokładnym odwzorowaniem świata rzeczywistego. Jest to bałagan dziwnych kształtów i dziwnych linii. Jednak w jednej części mapy przerywana linia w kształcie litery U przecina ocean i wraca z powrotem na ten sam ląd. Większość ludzi przegapiłaby ten szczegół, a nawet gdyby ktoś to zauważył, po prostu by założył, że to jest bezsensowna linia na i tak już bezsensownej mapie. Ale według wietnamskich recenzentów filmowych miało to znaczenie. Była to według nich reprezentacja linii 9 kresek, jednego z kluczowych aspektów sporu o Morze Południowochińskie. Pozwólcie, że wyjaśnię.
Spór o Morze Południowochińskie jest złożonym i długotrwałym sporem terytorialnym, w który zaangażowane jest wiele krajów Azji Południowo-Wschodniej. Główną kwestią sporną jest suwerenność lub własność nad różnymi wyspami, rafami i wodami w Morzu Południowochińskim. Spór dotyczy nakładających się na siebie roszczeń terytorialnych Chin, Wietnamu, Filipin, Malezji, Brunei i Tajwanu. Linia dziewięciu kresek to linia demarkacyjna używana przez Chiny na oficjalnych mapach w celu podkreślenia ich roszczeń terytorialnych na Morzu Południowochińskim. Linia składa się z dziewięciu kresek, które otaczają pewną część morza, obejmując obszary, do których zgłaszają roszczenia także inne kraje w regionie. Roszczenia Chin oparte na linii dziewięciu kresek obejmują liczne wyspy, rafy i mielizny, w tym wyspy Paracelskie i wyspy Spartli. Linia z dziewięcioma kreskami jest używana na chińskich mapach od 1940 roku, ale jest bardzo kontrowersyjna i niejasna. Republika Chińska, rząd Chin przed przejęciem kontroli przez Partię Komunistyczną po raz pierwszy narysowała linię na mapach w latach 40. XX wieku, aby wskazać swoje roszczenia do wysp i wód Morza Południowochińskiego. Linie te nie były jednak konkretne ani jasno określone, co doprowadziło do masowych kłótni, sporów i zamieszania w całym regionie. Twierdzenia Chin opierają się na ich wersji historii, która twierdzi, że starożytne chińskie dokumenty i mapy pokazują, iż chińscy rybacy i handlowcy działali na Morzu Południowochińskim dawno, dawno temu, a zatem region ten powinien być własnością Chin i być przez nie kontrolowany. Inne kraje regionu mają jednak własne, często bardziej uzasadnione roszczenia do wysp i wód. Te sprzeczne roszczenia terytorialne na Morzu Południowochińskim są zakorzenione w czynnikach historycznych. Niektóre kraje w regionie twierdzą, że ich roszczenia opierają się na dowodach historycznych, takich jak starożytne mapy i zapisy, podczas gdy inne polegają na swojej lokalizacji. Obecność cennych zasobów naturalnych, w tym rezerw ropy naftowej i gazu, wprowadza jeszcze więcej presji do całej sytuacji. Chiny wykorzystują również swoje roszczenia terytorialne do uzasadniania budowy sztucznych wysp i baz wojskowych w tym regionie. Co ważne, podczas gdy Chiny mocno wierzą w linię dziewięciu kresek, żaden inny kraj tego nie robi. Inne kraje i międzynarodowi obserwatorzy twierdzą, że linia i roszczenia Chin są niezgodne z prawem międzynarodowym, w szczególności z Konwencją Narodów Zjednoczonych o prawie morza UNCLOS. Konwencja o prawie morza stanowi ramy prawne służące określeniu praw i granic na oceanach, w tym w wyłącznych strefach ekonomicznych oraz na szelfie kontynentalnym. Orzeczenia Trybunału w sprawie wniesionej przez Filipiny przeciwko Chinom w 2016 roku stwierdziło, że chińskie roszczenia dotyczące linii dziewięciu kresek nie ma podstawy prawnej na mocy praw UNCLOS.
Chiny odrzuciły jednak to orzeczenie, utrzymując swoje stanowisko oparte na prawach historycznych. Spór o Morze Południowochińskie jest bardzo drażliwą i politycznie naładowaną kwestią, która ma implikacje dla stabilności regionalnej, szlaków handlowych i eksploatacji zasobów. Dlaczego Wietnam jest tak urażony mapą z 9 kreskami? Dla Wietnamu i wielu Wietnamczyków, a także dla innych mieszkańców Azji Południowo-Wschodniej, linia z 9 kreskami jest głęboko obraźliwa. A Wietnam ma historię bardzo surowego przedstawiania map w filmach. Film animowany Abominable i film akcji Uncharted zostały w ostatnich latach zakazane w kraju ze względu na mapę. John Wick 4 został również nieoficjalnie zakazany w Wietnamie ze względu na występującego w nim aktora Donniego Yena, który publicznie wypowiedział się na temat sporu o Morze Południowochińskie. W przypadku Wietnamu umieszczenie linii 9 kresek na mapach może być postrzegane jako wyniesienie roszczeń Chin ponad roszczenia Wietnamu. Budzi to również obawy co do intencji Chin i ich potencjału do sprawowania kontroli nad obszarami, które Wietnam uważa za swoje. Wietnam ma długą historię zamieszkiwania i wykorzystywania wysp i wód w regionie, a linię 9 kresek postrzega jako naruszenie swoich tradycyjnych łowisk i dostępu do cennych zasobów morskich. W wyniku tych obaw Wietnam jest szczególnie ostrożny, jeżeli chodzi o mapy, na których znajduje się dziewięciokreskowa linia. Teraz, gdy Wietnam zakazał wyświetlania filmu Barbie, co zrobi hollywoodzkie studio? Nic. Grupa filmowa Warner Bros. Powiedziała, że jakiekolwiek podobieństwo do linii 9 kresek jest całkowicie przypadkowe. Jest to fikcyjna mapa pełna linii, kolorów i kształtów, ale to nie pierwszy raz, kiedy hollywoodzki film robi wszystko, co w jego mocy, aby przemówić do chińskiego rządu. Hollywoodzkie studia bardzo chcą wejść na rynek chiński. Ogromna populacja Chin jest ogromnym rynkiem dla filmów i może przynieść studiom niewiarygodne pieniądze. Początkowo hollywoodzcy producenci starali się dotrzeć do chińskiej publiczności, włączając do niej takie elementy jak chińscy aktorzy w drugoplanowych rolach lub kręcąc niektóre sceny w Chinach. Jednak wraz z zaostrzeniem kontroli chińskiego rządu nad społeczeństwem i skomplikowaniem stosunków amerykańsko-chińskich, podejście Hollywood uległo zmianie. Zamiast aktywnie starać się przemawiać do chińskiej publiczności, Hollywood skupia się teraz na unikaniu treści, które mogą rozgniewać chiński rząd lub podważyć jego punkt widzenia. Jak to robią? Przykłady można by mnożyć. Jedną z metod jest zmiana pochodzenia etnicznego lub osobowości postaci, aby uzyskać zgodę na pokazywanie filmu w Chinach. Na przykład film Doctor Strange zmienił pochodzenie etniczne postaci z tybetańskiej na kaukaską, a Bohemian Rhapsody usunął odniesienia do seksualności Freddiego Mercury'ego.
Modyfikacje te mają na celu uniknięcie niezadowolenia chińskiego rządu, ponieważ mogą one doprowadzić do zakazu wyświetlania filmów w Chinach i zaszkodzić jego rentowności. Chęć dostępu do chińskiego rynku skłoniła hollywoodzkie studia do akceptowania poglądu chińskiego rządu na pewne kwestie, takie jak geografia i roszczenia terytorialne. Jednak filmy, które odnoszą się do drażliwych tematów, takie jak linia dziewięciu kresek, spotkały się z zakazami w Azji Południowo-Wschodniej i oporem ze strony samego rządu USA. W miarę upływu czasu ekonomiczna chęć współpracy z Chinami staje się coraz trudniejsza do realizacji ze względu na rosnącą cenzurę i bariery kulturalne. Kino chińskie również stało się bardziej wyrafinowane, stanowiąc konkurencję dla filmów hollywoodzkich. Filmy wyprodukowane w Chinach odniosły znaczący sukces, zarówno w Chinach, jak i za granicą, stanowiąc wyzwanie dla dominacji Hollywood w światowym przemyśle filmowym. Pomimo finansowego uroku chińskiego rynku, istnieją obawy o wpływ chińskiej propagandy na amerykańską rozrywkę, która nie zawsze może być rozpoznawana przez publiczność. Kwestia ta jest szczególnie niepokojąca dla państw, które nie mają siły przeciwstawić się chińskiej narracji na arenie międzynarodowej. Wraz z rozwojem chińskiego przemysłu filmowego i utrzymującymi się napięciami geopolitycznymi, Hollywood stoi przed wyzwaniami związanymi z równoważeniem swoich interesów komercyjnych oraz związanych z wolnością artystyczną. Podsumowując, dlaczego Wietnam zakazał wyświetlania filmu o Barbie? Z powodu mapy. Krótkiego fragmentu mapy, który może się odnosić do kontrowersyjnej linii z 9 kreskami. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku ciekawych faktów z tego podcastu i że zostawicie jakiś komentarz, co o tym sądzicie. Dziękuję, zapraszam na następny odcinek.